Grajmy w Brawl Stars. Słuchajcie, właśnie teraz zaraz wleci na mój kanał odcinek, w którym otwierałem karnet zadymiarski. Mam dwóch nowych zadymiarzy, Pam i Cordeliusa. Teraz, słuchajcie, wlatuje drugi odcinek. W tym odcinku jest to odcinek, jest to teraz odcinek, w którym chciałbym dobić pięćset tych kredytów chromatycznych. Słuchajcie, już się załadowało. Gotowało i widzicie, tak, tak już wygląda moje konto właśnie z tym nowym Cordeliusem. I Pamką, bo jeszcze mam Pamkę. <coughs> Przepraszam. <coughs> Kaszel mnie złapał, więc naprawdę przepraszam, jeśli, jeśli to w czymś przeszkadza, ale słuchajcie, kaszel mnie złapał. W ogóle on tak sobie podskakuje. A słyszeliście, że w sierpniu podobno ma być y, Doug? Czy jak on tam się nazywa? A! Kurde, po raz pierwszy przegrałem Cordeliusem. Kurde, Cordelius, co się z tobą dzieje? Bo nie mogłem tobą wygrać, szczerze. Dobra, to może było tak, że miałem trochę lag. lag. To, to przez lagi. Może przez ten mały zasięg Cordeliusa. Szkoda, że on ma taki mały zasięg. Może w przyszłości go ulepszą. Dobra, Poko. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy z tym Poko się właśnie bić, jak on tyle mi zadaje. Ja, dobra, tam jest strzelka. Albo jednak, albo jednak. Dobra, trujący grzyb. Y. A! Jak to się stało? Co się dzieje, że Cordelius? Oryginalnie przecież mogłeś wygrywać. Co się teraz z tobą dzieje? Cordelius. Dobra, to może użyję teraz Pamki. Na Pamce mam mniejszą rangę. Słuchajcie, okrągła czterdziestka. Mamy to ogromna. Jest! Jest czterdzieści zadymiarzy. Jeszcze tylko, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć. Uff. Dobra, Pamka, mam nadzieję, że ty mnie nie zawiedziesz, bo masz dużo... Mm, naprawdę? Teraz, teraz mogę mieć internetu. Ojej, dobra, nie, nie wiem, co się dzieje. Jak tu nagrywałem, to... Matko, matko, matko. Okej. Słuchajcie, teraz bym wa- bardzo was prosił o jedną rzecz. Którego skina wolicie? Zarodnikowego Cordeliusa, czy może trującego Cordeliusa? Ja trującego Cordeliusa. Trujący Cordelius. Po prostu piękny skinek, mimo rzadki, tani. Właśnie to jest najlepsze w rzadkich skinach, że one są takie tanie.
Dobra, tam jest Edgar. A mi się z Edgarem nie chce bić, bo on jest mega potężny. Uhuhuhu. Dobra, tu jakaś szelka jest. Jest. Tak, czasami szelki są irytujące. Każdy nimi gra, dużo ludzi myśli, że... Więc nie wiem, że to tak trochę nieprawda. Szelka jest taka podstawowa i trochę nudna. Przepraszam, mogę kogoś urazić, kto lubi tę postać, ale ja nie. Słuchajcie, bo dla mnie Cordelius i zarodnikowy Cordelius nie mają jakiegoś tam super, nie wiem, Supercell się chyba nie przyłożył do stworzenia ich. O, dobra, jest Edgar. Może na mnie podskoczyć, ale tu nic, ale tu nic, ale tu nic. Ja mam dużo H P, ja mam dużo H P, Edgarze, więc się strzeż. Mm, dlaczego ona jest? Ona jest też bardzo wolną zadymiarą. U, u, dobra, zmieniłem sobie tutaj. To właśnie te lagi mi mega przeszkadzają. Może przez te lagi właśnie nie, be nie będę nagrywał. Teraz sobie nie będę nagrywał teraz może. Co te lagi? Coś w tej łazience się tak laguje. Może pójdę do innego pokoju, może tam nie będzie tak się... Tego... Ej, bo to przez te lagi mogę przegrać. Ej, ale te lagi, ale te lagi denerwujące. Jest! No jednak, jednak przez te lagi nie przegrałem. Jednak się wygrało i słuchajcie, jest. Dobra, słuchajcie, ja stąd wyjdę, bo to się mega laguje. No i mamy to. Mamy tu też cztery tysiące pucharków. Poleciało. sześć, dobra. Słuchajcie, no, no i dwieście monet. Dobra, przyda się, bo sobie po, trochę pół, pół lepszam tych zadymiarzy. I słuchajcie. Mm, dobra, tutaj, tutaj będę miał już czterech do wyboru, ale... Bo tutaj jeszcze w chromatykach mam kogoś do kupienia, słuchajcie. <coughs> Na Maisie mnie jeszcze nie stać. Na Otisa mnie stać. No, na Janet też mnie stać. A poczekajcie, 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 poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. Nie tak szybko. Mm, jeszcze nie tak szybko, słuchajcie. O, ale mam potężne lagi. Potężne mam lagi, przepraszam. Przepraszam, ale mam potężne lagi. Rzadkie. Dobra, słuchajcie, możecie nie widzieć, sobie teraz odwalam. Jaki z... Się... O, jedno róże dzwoni właśnie. Jedna z nowości. Mi się szczerze ten skin, skin nie podoba. R T i skin do R T od razu. Przepraszam za te dźwięki w tle, jestem w wakacjach w Warszawie, więc trochę tych aut tutaj przejeżdża, więc przepraszam. Ale słuchajcie, chyba Nie, chyba nie. Ale już chyba podjąłem decyzję, kogo kupię. I podjąłem ją, ją już wcześniej. Myślę, że będzie to R T trzeci dzisiaj zadymiarz. Jeśli nie wiecie dlaczego trzeci, to wejdźcie na poprzedni odcinek, może już wpadł. Zobaczymy. A ja tymczasem teraz kupuję R T. <coughs> Dwóch chromatycznych już dzisiaj. R T, nowy zadymiarz. Błądzisz w Parku Star? Bez obaw. Bez obaw. R T obserwuje cię. E, to znaczy czuwa nad tobą. Tak, zdecydowanie. No, czemu on jest? On jest, on jest jakimś radiem. czterdzieści jeden zadymiarzy. Potężna liczba, słuchajcie. Potężna liczba i teraz przedstawię wam nowego członka mojej ekipy zadymiarzów. Teraz czas sobie go trochę poulepszać. Też na gdzieś w ogóle. Jakie on ma gadżety? W ogóle jego, jego tam... Dobra, szósty myślę, że starczy. I gramy! Oczywiście też mogę sobie za błyskotki kupić do niego skina policyjny R T, ale szczerze myślę, że takie R T mi starczy. Bardzo go lubię, bardzo ładna kolorystyka tego zadymiarza. Mam nadzieję, że w tym miejscu... O! No i zobaczcie, on strzela takimi... Mm, Rosa. O. Rosa. Niezbyt... Mogę się doczekać, aż mi się ten ult naładuje i stanę się w tych dwóch miejscach. Będę postacią w dwóch miejscach. Kumacie to? Będę atakował w dwóch miejscach naraz. Bardzo kozackie. Bardzo ko- kozacka rzecz. W ogóle z początku nie grałem zbyt dużo, jak był ten sezon na R T. Na R T, R T, R T. Nie grałem zbyt dużo, więc nie miałem wtedy szansy kupić sobie. Bo ja nie zawsze też kupuję sobie karnet, tak szczerze. Lidl? No dobra, on się nazywa Lidl. Nie wierzę. Lidl. Ten sklep Lidl. Jakby co, co to taki sklep jest Lidl, pewnie każdy wiecie. A przywrót. Wiecie dlaczego wróciłem do swojej postaci? Bo myślę, że tak szybciej załatwię tą bibiczkę. Nie, myślę, że nie. Myślę, że w tej formie szybciej byś... Dobra, kieł. No, kieł to jest mega po potężniak to jest. Tylko że oni teraz mi nie może zadać. I to by było cool, jakby nie mógłby mi zadawać teraz obrażeń, szczerze. Szczerze, z początku myślałam, że... Szczerze, z początku myślałam, że jak się gra tą drugą wersją jego, to że się nie można leczyć, nie? A jednak można. To się pomyliłem. Słuchajcie, myślę, że jeszcze trochę pogram sobie tym R T. Bardzo ładny, nie, bardzo ładny zadymiarz. Ale ja właśnie, jak mówiłem, w tym sezonie nie grałem dużo.
Nie grałem zbyt dużo w tym sezonie i dlatego ja go po prostu nie miałem odblokowanego i tak czy siak pewnie nie mógłbym mieć go odblokowanego. O. Dobra, pierwszy przykład, dobra, pierwszy, pierwszy pokonany, ale zobaczcie, jak szybko. Miał jednego cubesa właśnie. Ja lubię tak z zaskoczenia atakować, ale jak ktoś na... Właśnie nie lubię, jak ktoś na mnie idzie. <clears throat> Ja wcześniej ludzie zadymiarze na blisko mnie bardzo często rozwalają, nie wiem. Mm. Jest. Okej. Szczerze mogę się zmienić w drugą formę na teraz muszę, żeby zadawać po prostu więcej. A już mogę w, w sumie do siebie wrócić. Nie muszę być w mojej finałowej f... Dobra, dobra. Szczerze wolicie R T bez nóg czy R T z nogami? Bo ja chyba R T z nogami. Bez nóg zada- wiemy, że bez nóg zadaje mniej, więcej obrażeń, ale sam też zadaje mega dużo. W ogóle będzie przez tydzień się utrzymywał ten, to wiecie co, to teraz w ogóle będę to wszystko zdobywał i zarodnikowy Cordelius jest na samym końcu. Bo w poprzednim sezonie grałem troszkę. No, szczerze żałuję, że trochę się w tamtym sezonie nie kupiłem karnetu. Bo naprawdę Maisie, bardzo mi się podobał skin do Maisie, technologiczna. Maisie, mega fajnie wyglądała. Mega fajny skinek. Słuchajcie, was zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj, bo może teraz będę trochę wcześniej, może teraz będę trochę więcej nagrywał. I słuchajcie, mm, nie wiem, kiedy pojawi się kolejny odcinek z kupowania karnetu, ale, ale pewnie gdzieś tak późno. Bo słuchajcie, bo mi się tego karnetu oryginalnie nie chce. Czasami no, te karnety właśnie. Te karnety właśnie, dobra, słuchajcie, to Penny prosi się chyba o pokonanie. Bo naprawdę, ja naprawdę nie, nie chcę wszystkich pokonywać, ale... Znaczy no, na solo, no... Ale nie zawsze wszystkich pokonasz. O! Się R T jest fajne. O, dobra. Słyszę to muzykę w tle, ale babcia ogląda. Zero. Ho. Trochę więcej sobie pozbieram cubesików. Dobra. Ej, co jeśli tu zginie? Ty też? <gasps> Jeśli to zginie, to ja też! Dobra, ja o tym nie wiedziałem! Ej, dobra, słuchajcie, what? Słuchajcie, przepraszam, ale ja o tym nie wiedziałem. Ja myślałem, że jak to zginie, to ja po prostu wracam do swojej oryginalnej formy, ale... O kurde, zaraz mnie ktoś pokona zapewne. Dobra.
Uuu, Lola. Najgorsza z chromatycznych. Ja szczerze bardzo nie lubię Lol. Lol. Najgorsza z chromatycznych. Chyba. Dla mnie najgorsza z chromatycznych. Bo R T jest gdzieś tak... <laughs> Ej, dobra, ktoś ma El Primo, bo poznaje ten gadżet, ale okej, Lola trochę porozwalała mnie. Ale to nic, bo tak, bo i tak czy siak dostaję dwa pucharki. W sumie można tak szybko powbijać sobie te kredyty na tym chromatycznym deszczu. Słuchajcie, chyba następnym kogo kupię to będzie chyba Eve albo Lou, albo Belle, bo Belle też jest mega kozacka. Przecież Bella też jest kozacka. Te pociski, jak kogoś trafisz, to się tak jakby odbijają. A szczerze, jakiego wy najbardziej teraz lubicie tego skina, czyli tego, tego ducha Chestera? Właśnie tam, właśnie tych, których z tych. No naprawdę, naprawdę Rosa, Rosa. No. Dobra, zaprowadziłaś mnie w ślepy zaułek, Roso. No ale już, ale już, no. Nie! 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 Dobra, czyli już wiem, że to jest niebezpieczne. Bo i tak czy siak można zginąć. Słuchajcie, to... To byłoby może już w tym odcinku na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem i pa pa.